Witamy na kanale Michała. To ja, Mariusz. Od kilku dni wszyscy emocjonują się nowym wykrywaczem metalu, który jest dostępny w Lidlu firmy Parkside. Przemogłem odruchy wymiotne, weszłem do tego sklepu, przemogłem odruchy wymiotne, dokonałem zakupu sprzętu firmy Parkside. Od razu kilka słów ode mnie. Nie jestem entuzjastą tego typu firm, gdyż miałem do czynienia z różnej klasy narzędziami, od Milwaukee przez DeWalta, Black and Deckera, Boscha, Boscha Professional, starą Celmę, Dedrę i nie uważam za dobry pomysł kupowanie yy, takiego sprzętu, nie oszukujmy się, niskiej jakości, jeżeli ktoś potrzebuje tego sprzętu częściej niż sporadycznie w domu. A już broń Boże, jeżeli ktoś potrzebuje tym sprzętem wykonywać jakieś prace zarobkowe czy coś takiego, mija się to z celem, jest to, jest to po prostu wyrzucaniem pieniędzy według mnie. No ale przejdźmy do rzeczy.
Mm, piękna rzecz, tak.
Dostaliśmy, dostaliśmy wykrywacz metalu.
Mhm. Najtańszy na rynku.
Najtańszy na rynku, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt złotych. Co dostajemy na dzień dobry? Dostajemy na dzień dobry trzyletnią gwarancję z paragonem. To jest fajne.
No to, to jest fajne.
To jest fajne. Dostajemy zwykły pinpointer. Co jest w pudełku? W pudełku jest pinpointer.
Mhm.
Wsadziliśmy już baterię, która była też na wyposażeniu. Dosyć bogata ta instrukcja obsługi,
Choć tutaj niewiele jest funkcji, ale o tym powiemy dalej.
ale to za chwilę.
Kabura.
Kabura sygnowana.
No, czyli standard taki, standard taki smycz.
No i smycz.
No ale nie zapominaj, że Arnold Schwarzenegger tą markę, prawda?
No wiesz, no co tu dużo mówić, ja nie będę tego komentował, tak?
Okej, dobra, pokażemy to z bliska zatem, bo to chyba będzie najlepsze rozwiązanie.
<clears throat>
Tak to wygląda, moi mili. Wykonanie jest jakie jest. To e, sama masa w ręku już świadczy o tym, że to jest jakiś lekki produkt. I P sześćdziesiąt osiem, czyli wodoodporny. No, pokaż uszczelkę nawet, odkręć ten, ten. Uszczelka to jest jakiś żart. Jesteśmy na wsi, psy szczekają, także się nie przejmujcie.
Ale jest.
Ale jest, no dobra, no jest, niby jest wodoodporny I P sześćdziesiąt osiem, to do, do tych dwóch metrów powinno to być, czy do półtora metra powinno być to wodoodporne.
Wygląda jak typowy sprzęt od firmy Parkside.
No, tak, ciężko.
Jest z tego samego zielonego plastiku, z czerwonymi akcentami.
No to jest. Mhm. Pokaż go, pokaż go z przodu.
Ładnie opisane, ładne logo.
Przycisk pokażmy. Mhm.
No wykonanie jest kiepściutkie.
Znaczy, czy wykonanie jest kiepściutkie, to zaraz do tego przejdziemy.
No kiepściutkie jest moim zdaniem. To, to nie są plastiki i to nie jest rzecz, która jest twarda, ale okej, powiedzmy, że jak ktoś będzie szanował, to wiesz, tak jak jest z saperką.
Dokładnie.
No jeden saperkę za dwadzieścia pięć złotych ma całe życie, a drugi połamie pierwszego dnia. To, to, to jest kwestia człowieka. Dobra, przejdźmy zaraz do szczegółów w takim bądź razie. Wygląda jak wygląda, wszyscy obejrzeli. Teraz zobaczmy, czy to w ogóle działa. W zasadzie nie ma tutaj możliwości używania samych wibracji. Macie wibracje i dźwięk. Macie możliwość automatycznej kalibracji, po naciśnięciu on się sam kalibruje. Macie możliwość po przytrzymaniu przycisku ustawić na wyświetlaczu tutaj czułość. Myśmy to już zrobili wcześniej, ustawiliśmy maksymalną czułość, dlatego że na minimalnej czułości ten pinpointer nie widzi absolutnie, praktycznie trzeba dotknąć aluminiowym profilem do czubka, jest duże opóźnienie. Ważna rzecz, która jest, sygnał nie jest dzielony na trzy. To, co jest bardzo ważne, czyli mamy trzy gradacje, bardzo wolne pikanie, średnie i najbliższe, jak dotkniemy do celu. To się bardzo przydaje w, w pinpointerze, bo łatwiej się namierza. Tego tutaj nie ma, to jest tylko dwupoziomowe, no ale cena jest ceną, więc jakby no nie możemy tutaj narzekać. O. Tyle, no osiągi są jakie są, tutaj nie ma szoku jakiegoś, jakoś to działa, czuć opóźnienie, natomiast no, czy ja bym to kupił? Myślę, że jeżeli ktoś nie ma pieniędzy albo musi oszczędzać, to jest to jak najbardziej wybór dla niego. Czego, czemu, czemu nie? No wydaje mi się, że okej. Pokaż to jeszcze jest mocowanie tej smyczy, tak, w tym, na tym korku. Okej, no. Jakoś to wygląda, nie? Co tutaj masz w ogóle? I masz jakąś straszną ilość pinpointerów.
No więc przygotowałem kilka pinpointerów
Mhm.
w celach porównawczych, tak? No ale tak, po pierwsze, nie ma sensu porównywania z tym pinpointerem.
No to jest inna liga, to było, było głupie po prostu.
To jest, to jest inna liga.
Można odłożyć, tak.
Można go odłożyć. Nie ma sensu porównywania go z tym, z tym pinpointerem.
No ze Sfinksem też, absolutnie.
Ze Sphinxem.
A zupełnie co innego, tak.
To jest zupełnie co innego.
I możliwości ustawienia, automatyczne włączanie, no nie, to jest zupełnie inny świat, dokładnie.
Yy, Nie ma sensu porównywania go z tym pinpointerem, dlatego że to jest urządzenie wielofunkcyjne.
No i do pięćdziesięciu metrów wodoodpornym, do sześćdziesięciu, no to, to do nurkowania, to nie ma.
Do sześćdziesięciu. Do sześćdziesięciu metrów, do nurkowania, chociaż tak samo jak w tym parkside'owym są tylko dwa stopnie dźwięku.
No tak, i to też jest wada, jakby nie było.
Ale no, możemy porównać wielkość, tak?
No tak, tak, tak. No ale wodoodporne urządzenie do sześćdziesięciu metrów musi być duże.
Czuć różnicę w plastiku. Ten jest taki jakby nagumowany, ten jest taki jak wszystkie urządzenia Parkside'a.
Mhm.
Jeżeli ktoś miał w rękach urządzenie firmy Parkside, to od razu będzie wiedział, z czym ma do czynienia. To jest ten sam plastik, na, na, co jest na wyżynarkach, na szlifierkach, na wiertarkach.
Pokaż, co tam jeszcze masz.
I teraz tak.
To jest...
Pinpointer stary Garretta, który, nie oszukujmy się, Michał ma go osiem lat?
Tak, już... No, z osiem lat na pewno, tak.
Na pewno. Tak wygląda.
Po ośmiu latach używania. Ma jakieś ryski, ma jakieś przegniecenia, wyrobiony troszeczkę nosek,
Tak, to już wytarty jest niestety.
natomiast on w dalszym ciągu bardzo dobrze działa.
No jest wodoodporny i to jest dobry pinpointer, jakby nie było.
Jest, to jest bardzo dobry pinpointer.
To jest fakt, rzeczywiście. Swoje trzeba zapłacić, ale, ale to się sprawdza.
I teraz, i teraz pytanie, z czym go porównywać? Według mnie ten pinpointer jest odpowiednikiem tego typu pinpointerów.
Mhm. Czyli G P Pointera i nowej generacji G P Pointera pokaż, bo to jest ciekawe. Okej.
Przy czym ten czarny, ten nowy, też jest wodoodporny.
No.
Też jest wodoodporny.
No, no to... A ile kosztuje, nie wiesz?
Yy, troszkę więcej kosztował kolegę.
No.
Pozdrawiamy Michała.
No to dziękujemy za wypożyczenie, jasne.
Yy,
No tak, to taka podróbka Garretta jak zwykle, tak jak te G P Pointery, to...
tak, niby, niby niewiele się różni od tego starego mojego G P Pointera, który już kiedyś pokazał się u Michała na filmie. Jak widać, też był używany, też jest brudny.
Jasne. Mhm.
Ma taką samą smycz, taką samą kaburę.
No tak, tylko to, to jest parszywa elektronika w tych urządzeniach i na tym polega cały problem, że to praktycznie obudowę można zrobić każdą, natomiast elektronika, czułość tej sondy to jest zawsze problem.
Natomiast tak, są filmy, jak wzmocnić, jak stuningować sobie takiego G P Pointera mniej więcej na tej wysokości.
Mhm.
Zakłada się miedzianą obrączkę, czy skręca dwa sploty miedzianego drutu i on naprawdę w tym momencie zaczyna dużo lepiej działać.
Drutu, tak, tak, to oczywiście. Tylko że on jest wolny niestety strasznie i to jest jego wada.
Tak. I, to, i tu jest, i tu jest właśnie, tak, i to są wady
I podwójna sygnalizacja i to jest, to są wady takiego rozwiązania. No, znaczy na, na pewno to ułatwia życie, lepiej jest to mieć niż nie mieć wcale.
takiego rozwiązania. Niż nie mieć.
I tutaj, i tutaj, tutaj z tym się zgodzimy, natomiast no
Tak. I nawet jeśli o mnie chodzi, ja się go nie pozbyłem, ja go wożę.
jako zapas, tak.
Zaletą jest wymienna bateria, więc w każdej chwili, gdy się rozładuje, możemy sobie baterię, a tu akurat nie ma, wymienić.
No tak. No tak, bo no ale w Sfinksie też masz wymienną, jakby nie było.
Tylko gdy ktoś zapomni, a umawiamy się w kilku, gdy ktoś nie ma i chciałby pochodzić z pinpointerem, ma, jest alternatywa.
No tak. Tak, tak. To, wa to warto dać mu chociaż coś takiego, tak.
Gdy rozładuje mi się w moim bateria, jest alternatywa, bardzo szybka.
No tak, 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 tak. Dobra, teraz Mariusz robi test.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Srebro.
Srebro zaczynamy, no. Maksymalna czułość ustawiona.
Maksymalna czułość tu jest ustawiona.
Tak, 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 tak. No łańcuszek przy dotknięciu, no to jest wiadomo, no. Cudów nie należy oczekiwać, bo głupotą było myślenie.
Stara złotówka, dziewięćdziesiąty rok.
Stara złotówka. No tam półtora, dwa centymetry, no, no okej. Mało, bo mało, no wiadomo, no. Okej.
Jakieś metalowe kółeczko.
Dobra.
Dosyć grube.
Co tam masz jeszcze?
Stara srebrna, nie, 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 nieidentyfikowalna moneta.
Mhm. Pierwsza wojna raczej, to nie jest. No to już z jakiejś tam objętości wyższy przewodnik widzi, nie? Niestety jeżdżą tutaj motocykle i samochody. Jeszcze raz. No na krawędzi nie widzi to. No działa jak działa, no.
I teraz coś, co zawsze ja chcę sprawdzić.
Dobra.
Czyli stary, <clears throat> dawno temu znaleziony, zerwany złoty łańcuszek.
To jest trudne dla każdego pinpointera, tak. No nie ma szans na takie rzeczy, tak. Nie ta częstotliwość pracy to nie jest możliwe. Mhm. Pewnie jak zwiększysz objętość, może nie. No dobra, nie działa, no ale to, to okej, to jest rzecz, no przy tej cenie i przy tym, co mamy w ręku, to, to trudno byłoby oczekiwać, żeby to, <laughs> żeby to miało działać. Dobra, co my tutaj mamy, powiedz mi?
I teraz uważam, że bezpośredni konkurent, czyli X-Tech G P Pointer,
No. No.
który jest jakby uwspółcześnioną wersją starego G P Pointera, troszkę droższy, pewnie ze dwa razy droższy. To wszystko też zależy, gdzie i od kogo się kupuje, tak?
No tak, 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 tak.
Można sobie poczekać półtora miesiąca i wziąć go bezpośrednio
Tak, na jakiejś Alibabie czy gdzieś z Chin go pociągnąć, tak, tak.
gdzieś z Chin, pociągnąć, tak jak robią niektórzy, po prostu zamawiają dziesięć sztuk, potem sprzedają z delikatnym przebiciem. I jak on działa? W skrócie.
Mhm. No tak, to jest najlepsze porównanie.
Stara złotówka, znaczy dziewięćdziesiąty rok,
No lepiej. A ile? Poczekaj, jaka jest, jaka jest gradacja? Poczekaj. Potrójna gradacja dźwięku jest, no. I o to chodzi, to to już jest dużo. No to G P Pointer jest lepszy, bez porównania. No tego nie miałem w rękach, więc też nie wiedziałem, jaki efekt będzie. Pierwszy raz go widzę.
ta stara srebrna monetka,
No dobra. No, to tamten tego już nie robił, tak jest. No nie ma porównania. To i całkiem szybka jest reakcja. Okej. No do-, dobra.
srebrny cienki łańcuszek.
Działa, bez problemu, no.
Im, im większa, większa, ma, większa objętość, większa masa z boku.
Helikopter leci, ale trudno. No dobrze.
No i to, na czym poległ poprzedni,
Czyli złoty łańcuszek tam.
No przy bezpośrednim dotknięciu, ale tamten nie działał tam. No wszystko w temacie w takim bądź razie. Czyli krótko mówiąc, jak zachwyca, jeśli nie zachwyca? Może podsumujmy to wszystko.
Podsumujmy. Dostajemy za siedemdziesiąt złotych pinpointer, który prawie działa.
To prawie robi wielką różnicę. Pytanie komu?
Prawie robi wielką różnicę, ale, ale jest wodoodporny.
Komu i do czego, tak.
Możemy go pacnąć w błoto, możemy go pacnąć w kałużę, zgubić go bezkarnie, on się będzie, y, sam się wyłączy.
Zgubić go bezkarnie, tak.
To jest jedna jego zaleta, ta wodoodporność. Drugą zaletą jest cena. Co do wyglądu, o gustach się nie dyskutuje.
To nie ma, nie ma znaczenia w terenie wygląd.
Nie ma znaczenia w terenie przy tej cenie.
Mógłby być różowy jak dildo wyglądać bez znaczenia.
Dokładnie.
Nie ma opcji.
I, i też jeżeli robi robotę, to robi robotę. Natomiast nie porównywaliśmy go z tymi urządzeniami, z którymi chodzimy. Nie porównywaliśmy go z tymi urządzeniami, z którymi chodzimy, bo nie ma to najmniejszego sensu. To są po prostu zupełnie inne urządzenia, inne narzędzia. Tak samo jak narzędzi firmy Parkside nie ma sensu porównywać z narzędziami firmy Milwaukee na przykład.
Czy tak, Die Welt i tak dalej.
I tak dalej, i tak dalej.
No to prawda.
Natomiast jeżeli coś takiego się pokazało, ja uważam, że bardzo dobrze. Dlatego, że to jest przydatna rzecz, nawet jeżeli nie jest się detektorystą. Bo okaże się, że nie wiem, podczas grilla ktoś zgubił coś i poszuka sobie sam. I być może uda mu się znaleźć takim urządzeniem za siedemdziesiąt złotych.
Kabelek w ścianie, tak.
Kabelek w ścianie, zabawka dla dzieciaka. Powiedzmy, że ktoś chodzi z małym dzieckiem, z wykrywaczem, kupi dziecku takie urządzenie. Ktoś nie ma i chce sprawdzić, jak to jest chodzić z pinpointerem. Może sobie kupić za siedemdziesiąt złotych i albo mu się spodoba grzebanie w dołku pinpointerem, albo w dalszym ciągu będzie przesiewał nad sondą piasek, tak jak robią to nasi znajomi i sobie to chwalą.
Tak.
Po prostu.
Tak, co kto lubi, no.
Co kto lubi, dokładnie. I zawsze zosta- zostać może jako urządzenie zapasowe. W przypadku zapominamy swojego, mamy ten, ktoś zapomniał, pożyczamy, rozładowała się bateria i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo skoro firma Parkside sprzedaje dzisiaj, od dzisiaj, takie urządzenie, mały wykrywacz metalu, tak jak to się nazywa na, na półce, To wcale bym się nie zdziwił, gdy i to, by, i to się sprzeda. To się wyprzeda z tych półek. Zostaną pojedyncze, pojedyncze sztuki prawdopodobnie w ciągu tygodnia w Lidlu. Wcale bym się nie zdziwił, gdy firma Parkside za jakieś, nie wiem, kilka miesięcy, być może jeszcze przed wakacjami, będzie miała w ofercie pełnoprawny wykrywacz metalu, prawdziwy wykrywacz metalu w sensie sztyca, sonda, puszka z elektroniką.
Tak, no wy, wy, wykonanie, działanie to jest kwestia drugorzędna, wiadomo.
Wcale bym się nie zdziwił. To jest kwestia drugorzędna, natomiast bardzo ja, ja podejrzewam, że pokaże się coś takiego w dosyć atrakcyjnej cenie, czyli dużo taniej niż najtańsze wykrywacze znanych firm i ten wykrywacz też się posprzedaje.
I to jest dobra konkluzja, dlatego że cena powoduje dla nas taką korzyść, że pewne rzeczy są tańsze. Pytanie, jak będzie to szło z jakością wykonania, później z częściami do tego urządzenia. No nie mamy wątpliwości, że ani części, ani naprawy tych urządzeń nikt nie będzie dokonywał, bo to jest oczywiste. Natomiast one znikną po pewnym czasie. Natomiast na pewno rynek powinien dostawać tanie urządzenia, dlatego że jakby to weryfikuje ten rynek i weryfikuje ceny, a ceny dla nas też są ważne. Nie jesteśmy bogatym społeczeństwem, powtarzamy to z Mariuszem do zżygania. Wszystkiego dobrego Wam życzymy.
Pozdrawiamy.